Przed chwilą na poziomie dołu świątyni poświęciliśmy krzyż. Krzyż zrobiony z materiału nierdzewnego, który będzie na wieki umieszczony na kopule, na górze kopuły Świątyni Opatrzności Bożej. Będzie to jakby miejsce, punkt odniesienia, nie tylko, a nawet nie przede wszystkim ze względu na jego wysokość, ale przede wszystkim ze względu na jego znaczenie dla dzisiejszego świata i dla dzisiejszego miasta, dla dzisiejszej Warszawy, bo krzyż dla człowieka wierzącego, ale także dla człowieka szukającego, dla człowieka dobrej woli, krzyż chrześcijański, krzyż Chrystusa jest właśnie punktem odniesienia, orientacji całego swojego życia według tego, co oznacza krzyż. W czasie, kiedy się dyskutuje na temat krzyża w Europie, na temat jego obecności w miejscach publicznych, my przez ten dzisiejszy gest, gest postawienia krzyża na Świątyni Opatrzności, chcemy powiedzieć, jesteśmy zawsze i będziemy za tym, żeby krzyż był w miejscach publicznych także. To rzeczywiście jest to wydarzenie historyczne. Może się komuś wydawać, że nie takie wielkie. Moim zdaniem symbolicznie jest to wydarzenie bardzo wielkie i znaczące dla tej budowli.